Godzina jest wiedzy, którą pozyskuję, którą inwestuję na przyszłość i jest ucięcie. I tego nie było. Cały czas przeczytałem książkę jedną, dwie, trzy i cały czas o tych książkach myślałem. Przez całą dobę myślałem. A nie było ucięcia właśnie, żeby tu jest no, czas na naukę, tu jest na rodzinę, tu jest e, żeby odpocząć, a tu jest żeby spać. Nie było tego. Cały czas. Rano wstawałem i była jakby tu zrobić i znowu te same myśli. To było to samo, to było cały czas to, to, te całe fragmenty w pracy myślałem o tym, jak się bawiłem z moim dzieckiem, jak robiłem obiad, jak wstawałem. O tym samym. Myślałem o tym samym, ale nie było działania.
I teraz się to zmieniło.
Był przełom, gdzie, wiesz czego mi brakowało? Brakowało, brakowało mi puzla, który mi dał du- dużo. Brakowało mi poznanie takiej osoby, jaką ty jesteś, Paweł. Wspólnika, który w pewnym, w pewnym sensie da mi nie tyle co wiedzę, co jakby takie konkretne działania, konkretne działania poczułem, poczułem, że wspólnik to jest ten, albo grupa.
Wiedzy jeszcze, wiedzy jeszcze nie dostałeś, dlatego że jesteś...
Wspólnik albo grupa, to jest, no to zależy, na mnie to funkcjonowało. Wspólnik dawał mi w pewnym, e, w pewnym sensie taki trochę rygor, żeby po prostu pójść dalej, żeby wyjść z tego, że jestem, e, jestem uczniem, a stać się nauczycielem. To jest ta właśnie różnica. Jesteś uczniem i przeczytasz sto książek, a do tego, żeby przekazać, żeby przekazać wiedzę, nie?
Maciej, ja ci wiedzy jeszcze nie mogę dać stuprocentowej, dlatego że wiesz sam dobrze, ale wiesz dobrze, że moja wiedza by cię zabiła.
Ja wiem. Ale ty, Paweł, ale to Paweł, to nie chodzi o to. To nie chodzi, że ty mi nie możesz dać, tylko że to, że jesteś, że jesteś, Paweł, że jesteś, że wspólnik, bo, bo,
Dlatego ja ci ją dawkuję. Ja ci ją dawkuję. Tak. O to chodzi. Ja cię prowadzę powoli.
znaczy chodzi o to, żeby znaleźć osobę, która ma taką samą paskę jak ty. Podobną paskę, tak? Nie musi być, e, ogólnie, żeby na przykład, nie wiem, czujesz się dobrze w towarzystwie, gdzie na przykład ludzie się interesują przedsiębiorczością, rozwojem osobistym, tak? A gdy byłem młodszy, interesowałem się sportem, ja czułem się dobrze wśród sportowców. Ja byłem na przykład, e, dużo spędzałem czasu ze sportowcami, gdzie oni wtedy, jak miałem szesnaście siedemnaście lat, to nie kumałem wtedy. W ogóle nie kumałem tego, tak, tak naprawdę o co chodzi, bo kumałem To, że, że oni osiągają wyniki. Ja chciałem być taki jak oni. Że oni jeżdżą na przykład na Mistrzostwa Świata, że otaczam się z ludźmi, którzy osiągają naprawdę najwyższe cele w sporcie. I to było, to było wtedy zapatrzenie, ale wtedy nie myślałem o tym, jak to zrobić, tylko wtedy to robiłem. I to była ta przerwa, że byłem sportowcem, robiłem to, przyszła chwila załamania i myślałem, jak zacząć, zacząć robić coś innego, a tak naprawdę nie potrafiłem tego zrobić, bo za bardzo o tym myślałem.
Czyli co trzeba robić?
Trzeba działać.
Trzeba działać.
Trzeba działać, Paweł.
Trzeba działać.
Nie myśleć, tylko trzeba działać.
I to jest właśnie odpowiedź, kochani. Trzeba działać.
Działać, dokładnie.
Działać trzeba. Koniec tematu. To nagranie jest specjalnie dla Macieja Maciejewskiego. Pozdrawiam, Paweł Barczyński.
Jutro wstawiam jako wyzwanie.